Siemano widzowie, dzisiaj y, jak to? No, tutaj z moim tutaj kolegą będziemy otwierać sobie klucze, tak jak widzicie, no z pakietu G V I P. Tutaj mam siedem rzadkich, trzy y, epickie i tutaj jeszcze sobie dokupiłem jeden anarchiczny, to mam dwa, kolega ma, nie wiem, chyba jeden. No i co? Po prostu zobaczycie nasze dwie, y, dwa powy, jak po prostu, no, otwieramy, tak? No co? No i nie będę przedłużać. Lecimy otwierać.
Jestem już z moim kolegą i otworzymy na początku rzadką skrzynkę.
No ja też tutaj otworzę. No to co? No po prostu otwieramy.
Dobra. No to bez animacji, co?
No, bez animacji może być.
No to daję trzy, cztery.
O, ja już otworzyłem. Dobra, nieważne, nieważne.
Dobra. Kill off.
O, Shulker Box! Shulker Box. Mieczyk.
Enchant.
Knockback dwa.
Yy, hełm.
Uzmianki.
Budki. Enchant. Obsidian to nawet git.
Zmianki. Yy, koksy.
No, no mi gówno wyleciało, więc tak.
No, ja dostałem trzy zmianki, Shulker Boxa, dwa hełmy te z pakietu G V I P, Knoka dwa, Unbreaking trzy i trzy no, y, nie, nie nocze, y, gapy.
No to fajnie. Mi obsidian dropnął, yy, budki, hełmik i kilofek. I dwa enchanty.
No to co, przechodzimy do epickich?
No, przechodzimy do epickiej.
Dawaj, to otwierasz to po lewej, ja tutaj po prawej, z animacją.
Dobra, to z animacją. To dawaj jedną. Trzy, cztery.
Cztery.
Leci, leci.
Ej, mam bedrocka w animacji, ale nie no. Gapy, osiem gapów.
Cztery perły.
A miałem bedrocka w animacji, rozumiesz?
No cztery perły. Kurde, no. Ja cztery perły, to nie, nie tak źle jakoś.
Dobra, dawaj znowu na trzy, cztery.
Dobra. Trzy, cztery.
Dobra, dobra.
Zas- Zasłaniam, zasłaniam, co dostanę. Oj.
Trójząb chyba. No.
Dwa koksy, ale gówno chyba będzie.
Ale taki trójząb za jakieś cztery ka.
A, no to ty dobrze akurat.
No to nawet spoko. Dobra, to dawaj.
Ja, ja po... Czekaj.
Kurna, dajcie coś fajnego, no.
No proszę, proszę, no.
Chociaż serca, no. Chociaż serca.
No tak, a, albo chociaż zbrojkę jakąś. Dobra.
No właśnie.
Trzy, cztery.
Ry. Proszę, proszę, no daj coś fajnego, no.
Proszę, proszę.
Nie. Dwa, ej, dwa epickie.
Dwa chorusy.
Dwa epickie, dwa epickie.
Nice. No ja dwa chorusy.
No to ja z animacją sobie tutaj widzowie już sam otworzę.
Dobra, to otwórz te dwa.
szesnaście fajerwerek, to chyba nawet spoko, nie?
No, nawet spoko, nawet spoko.
Dobra.
Na razie, na razie.
E, znowu bedrock w animacji? Perełki, perełki. Cztery perełki.
No to git. Ja też, ja też.
To też git, to też git. A szkoda, że zanarchicznie anarchiczna, ale dobra.
Znaczy trochę nam nie oddaje na razie.
E, to teraz przechodzimy do...
Dobra, trzy, a, a, a ja jeszcze mam jeden. Ja mam jeszcze jeden.
A, no to dawaj, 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 dawaj.
Poczekaj.
No, no.
Dobra, otwieram.
Żeby coś siadło.
Proszę.
<laughs> Widzowie, módlcie się z nami.
Sześć, p- kurna, sześć zmianek.
Dobra, ale jest git w miarę, bo jedną się sprzeda za czterysta.
No. No. No, dobra, będzie git. To teraz anarchiczne to wszystko.
No to... O kurna, módlmy się, czekaj, ja bym chciał Elkę.
Proszę.
Dajcie Elkę, no proszę, no.
Proszę. Elka, Elka, proszę.
Proszę, Elka, no tylko Elka, ja tylko chcę Elkę.
Proszę. Dobra. Teraz, teraz ty odliczaj. Teraz ty odliczaj.
Dobra, trzy, cztery.
O kurna. Proszę, proszę!
Proszę. Ej, hełm A na dwa, hełm A na dwa, hełm A na dwa.
Co? Nice! A ja anarchiczne spodnie.
To nice.
Zarąb- zarąbiście. Znaczy, jest git.
No. A ja A na dwa mam, kurna, widzowie!
No zarąbiście.
Zarąbi się, no i, no i ja drugą otwieram.
Zarąbiście.
Ech, proszę, daj Elkę, daj Elkę.
A, bo tu masz dwa, no tak. Dawaj, Elka, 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 dawaj.
Nie, nie ma w animacji. Ale książka, książka, yy, niepodpalenie.
Kurde. A, no to nice.
No to nice, nice.
To nie wiem. Nie wiem, to... No to chodź może tu i...
Ej, ja mam siedem ka, nie? Jak sobie to wszystko sprzedamy, to może będę miał tego.
Dobra. No dobra, no to co? Podliczamy drop, no to ja na zmianę mówimy, co?
Mm, no.
No to tak, yy, chemik. Ja.
No ja też, ja, czekaj.
Podaj.
Z rzadkiej, tak? Z rzadkiej.
No, no, no.
No to ja mam też hełmik.
Jeszcze butki mam.
A ja mam hełmik.
Dwa enchanty, takie trochę gówno.
Ja klonka dwa mam, Unbreaking trzy.
A, no to ja kilofik, ten taki, kurde, taki najlepszy.
Yy, czternaście gapów, ale nie wiem, czy nie było, czy, czy epickich też nie było, ale nie wiem.
A, obsik.
Yy, Trident.
I perełki.
A ja mam yy, znowu hełmik. A nie, to jest mój hełmik, to jest mój własny hełmik, to ja coś jeszcze dostałam.
Jeszcze. A, okej.
A, dwa razy gapy chyba dostałam.
Okay. Nie wiem, czy tam mówiłem koksy.
Nie mówiłeś.
No to koksy.
Ej, czekaj, a ile kosztuje yy, książka niepodpalenia?
Nie wiem, ale trochę kosztuje. Z sześć? Sześć na pewno.
No, najniżej pięć ka.
A no to i tak git. Mi trochę nie oddało, ale jest git.
No. pięć ka, no może sześć, no sześć bardziej. No to jest w miarę git.
No dobra, no to...
Ja chyba nie będę jej używać.
No. I jeszcze sześć zmianek, no to...
Ej, ale może zostanę, może zostanę za- nałożony na hełm, to idealnie na mój anarchiczny.
No tak, idealnie. To dobra, no to... Kończymy i jeszcze... Może to, co posprzedajemy, to jeszcze nagramy i no.
No. No to.
No to... Dobra, do zobaczenia.
To nała.